Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. Dzisiaj wam będę pokazać chińskie <clears throat> uliczne nocne jedzenie. E, tutaj za mną, <clears throat> tutaj o, cała ulica aż do końca będzie. To jest taka specjalna ulica, e, tylko na noc mają jedzenia. Teraz u nas w Chinach jest e, wieczór. O, teraz powoli już zaczynają. E, tylko klienci jeszcze nie wychodzą, bo dla, dla Chińczycy ten czas jeszcze za wcześnie. E, u nas w Chinach teraz jest e, dziewiętnasta. To jest jedno, a tutaj jest kolejno. Oni szczególnie mają takie e, grillowane jedzenie. Sz, e, szaszłyki e, z e, mięsa z koza, e, z krewetki, różne, e, warzy-, e, różne, warzy-, różne warzywami, e, mięso z koza, mięso z krowa, mięso z świnka, <laughs> różne mięsne e, rzeczy. Jeszcze e, owoce morza, także możecie wybierać, e, co chce. O, dalej tutaj, aż do końca. Teraz nie widać, nie widać ludzi. E, podobne, e, tę ulica tutaj e, zaczynają naj, <clears throat> najwięcej ludzi chodzą, tak około dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi. Najwięcej ludzi są. A trwają aż do pierwszej w nocy, pierwszy, drugi w nocy. Różne restauracje są. Teraz w Chinach jest bardzo gorąco. E, w dzień tak do czterdziestu stopni można. Strasznie gorąco po prostu. Nie wytrzymamy. Jeszcze bardzo daleko. Do końca. Aż.
欢迎光临河龙烤鱼音乐餐厅。河龙烤鱼，活鱼现杀现烤，八种口味，辣与不辣，酸甜麻辣。
Niektóre miejsca ludzie już powoli wybierają.
为中国鱼，河鱼味道鲜，味道多少？
Też idę poszukać, które jest smaczne, które są smaczne. Idę wybierać takie misy. Idę sobie jeść. Zobaczymy, jak cenowo, co oni mają. O, tu my wybiera, wybraliśmy. Będą. Tu będziemy jeść. A my chodziliśmy dopiero połowy. A tutaj aż do końca. Tam dalej jeszcze bardzo długo. Potem ulica jest około chyba dwa, ki, dwa kilometry. No. O, tutaj to tak wygląda. O, wygląda, jest, są pyszne jedzenia. O. To są tak różne szaszłyki. O, na zdjęcia troszeczkę oni mają. Tam na górze są szaszłyki. Kurczaczek, no, łap, ku, łapy kurczak, żeberek, jelita, ryba, boczek. Jeszcze są chleb. Na żywo nie będziemy każdego dania zamawiać. Możemy pooglądać ich zdjęcia. Tutaj są fajne takie stół. E, to jest tak. Stół. Na dole jest gaz. Zapalić. A tu na środku jest wok. To jest wok, Kacper?
No.
No tak, wok. Tutaj można coś smażyć, na przykład zamawia kurczak cały, czy ryba. E, po prostu tutaj usmażymy na misy. O, to jest ten danie.
O, tego danie. Można sobie bułeczka e, robić. Też jest pyszny. Ale akurat ja dzisiaj nie zamawiałam tego danie, bo za dużo. Ja mam tylko, my mamy tylko cztery osoby, jeszcze dwóch dzieci. To dla nas jest za dużo. Nie będziemy zamawiać. Ale tutaj widziałam, tutaj są, oni mają roof. Idziemy zobaczyć, co w środku. O, tutaj jest fajne miejsce. Taki. A tu w środku jest fajny zrobiony. To moja siostra wybrała taka miejsce. Mówi, oni mają pyszne jedzenia. Także ja sama też nie wiem. Ale widoczne są fajne zrobione. Chińskie piwo.雪花. To jest podobne do tofu, ale to nie jest tofu. Takie surówka chiński. A tutaj mamy naleśniki.
Mm,
Takie naleśniki pokrojone na trójkąt. A tu jest takie mini, ma malutkie krewetki.
Krewetki.
Jest ostry. Jest ostry. Teraz ci pokażę, jak to jeść. O. O, tak naleśniki. O, to też jest surówka, to jest cebula, a to jest tysiąc years. Jajka. Eggs. Tysiąc years eggs. Takie, o. To jest fasola zielona ze szczypiorek chiński. Z makaron. O, i jajka. O, tutaj jest jedno plus, jest, oni dają bardzo dużo, mm, y, dużo talerz jest. O, tu jest takie, <clears throat> tu jest um, takie małe grzyby, nie pamiętam już.
Małe grzyby.
W Polsce też są, mamy. Można dostać, kupić. Takie i z, o, z makaron. Bardzo dużo. O, my tutaj nie tyle. Jeszcze mamy dużo jedzenia. Nie dali. Bardzo dużo mamy jedzenia dzisiaj. O, jeszcze mamy szaszłyki tutaj.
Tutaj mamy małe raki.
O, małe raki to jest. Tylko raki to jest bez główka, tylko ten końcówka, nie?
Małe takie.
Mały, tak.
To jest szaszłyki z ko- mięso z koza.羊肉串儿.
还有个烤切的，
Skrzydełka.
啊，还有个西。
Kurza łapka.
Kurzy łapka. Na grilla. To jest wszystkie jest grillowane. Jak smakuje, Kajla?
Dobra.
Dobre? A co ty jesz?
Robaka jakiegoś.
<laughs> Robaczek. Mamy jeszcze tutaj pieczarka brązowy i jeszcze
Ziemniaki.
ziemniaczek. Oni pokrojone takie na takie cienkie prastki na grilla, tak jak chipsy właśnie.
Tak jak chipsy.
Bardzo dobre. Ja też zauważyłam w Chinach, to e, oni tak robią, e, takie są popularne, tak robią. Bo łatwiej grilla, grillować i, i bardzo, bardzo dobre smakuje, jak ziemniak tak, tak robi. Ostryga to jest.
Tu mamy ostrygi. I jest w środku makaron i jeszcze mięso ostrygi, owoce morza. Bardzo dobre, jedno z najlepszych do jedzenia.
Teraz w Chinach jest pół do dwudziestej pierwszej. Ludzie już powoli tak wycho- wychodzą. Na ulicach już trochę więcej ludzi niż wcześniej. Na noc dwudziesty pierwszy, to teraz już prawie dwudziesty pierwszy. Wszędzie jest zapalone światło. Na ulicy jest pełno ludzi, pełno samochody. Tam też pewno jedzenia jest. U nas na, na przykład jest w nocy dwudziesty, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, piecze w nocy, jeżeli jesteście, jeżeli ktoś jest głodny, zawsze można zamawiać na wynos. Nawet północ, druga, pierwsza, druga można zamawiać na wynos.
My już jedziemy do domu. W Chinach na noc jest bardzo dużo ludzi. Więcej ludzi niż w Polsce. A tutaj co, moje, moje, moi rodzice tutaj mieszkają, to miasto to jest takie malutkie miasteczko. Jak w Pekinie, to jeszcze dużo więcej, jeszcze dużo więcej ludzi. Tak, także w, ulic, takie nocne, uliczne jedzenia w Chinach też są popularne. Szczególnie w lat, na lato, bo można piwo popić, szaszłyki, grilla e, jeść, spotkać ze znajomymi, także są popularne. Prawie każde miasto są, e, są kilka takich miejsc.